Ruin has come to our family. You remember our venerable house? Opulent and imperial, gazing proudly from its stoic perch above the moor. I lived all my years in that ancient, rumor-shadowed manor, fattened by decadence and luxury. And yet I began to tire of conventional extravagance. Singular, unsettling tales suggested the mansion itself was a gateway to some fabulous and unnameable power. With relic and ritual, I bent every effort towards the excavation and recovery of those long-buried secrets, exhausting what remained of our family fortune on swarthy workmen and sturdy shovels. At last, in the salt-soaked crags beneath the lowest foundations, we unearthed that damnable portal of antediluvian evil. Our every step unsettled the ancient earth. But we were in a realm of death and madness. In the end, I alone fled laughing and wailing through those blackened arcades of antiquity, until consciousness failed me. You remember our venerable house, opulent and imperial. It is a festering abomination. I beg you, return home, claim your birthright, and deliver our family from the ravenous, clutching shadows of the darkest dungeon.
Hej, cześć, z tej strony Yakuza i zapraszam was do nowej serii na moim kanale z Darkest Dungeon. Zobaczymy, czy uda nam się pokonać całe zło tego świata. Będziemy grać właśnie, będziemy grać na wszystkich dodatkach, jakie posiadam. Tak, rozpocznij. Będziemy grać na normalny poziom trudności, bo na tym to w ogóle nie dałbym rady. Więc będziemy na normalu grać. Mniej więcej na normalu. Jeśli można nawet normalnym, i tak to trudne będzie. Więc widzimy się za chwilę, wymyślę nazwę naszej posiadłości. Niestety nie wiem, jak to nazwać, więc nazwijmy coś takiego. Powinno pasować. Więc wybieram to.
No i zrobię kolejne cięcie. Nie, jednak jeszcze to zostało. Później zrobię cięcie, jak będzie się ładować. A zaraz się cicho.
You will arrive along the old road. It winds with a troubling serpent-like suggestion through the corrupted countryside, leading only, I fear, to ever more tenebrous places. There is a sickness in the ancient pitted cobbles of the old road, and on its writhing path you will face viciousness, violence, and perhaps other damnably transcendent terrors. So steel yourself, and remember there can be no bravery without madness. The old road will take you to hell, but in that gaping abyss, we will find our redemption.
Więc chyba koniec. Tak? Teraz zrobię cięcie i się wczyta. Już się wczytało, więc gramy. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie dobrze z tym nagraniem.
Brigands have run up these lanes. Keep to the side path.
Już chyba dwa razy próbuję to nagrać.
The hamlet is just ahead.
Bo raz na początku mi nie wyszło, a teraz mam nadzieję, że wyjdzie znowu.
Dispatch this thug in brutal fashion, that all may hear of your arrival.
Dobrze, a nie źle. To powinno być dość proste.
Their formation is broken.
Szykować ich wszystkich.
Maintain the offensive.
I tego ostatniego. Takiego gościa. Coś ciekawego?
Leave nothing unchecked.
Chyba te same rzeczy wpadają jak zwykle.
There is much to be found in forgotten places.
A nic się tu nie zmieniło.
An ambush.
Zawsze zostaje ski albo jest trucizna, albo Oscar.
Send these vermin a message. The rightful owner has returned, and their kind is no longer welcome.
Najczęściej trucizna. Więc to nie fajne aż tak jest. Czas strzelać coś szybko zjeść z tyłu. Ogłuszę go? Powinno go ogłuszyć. Kurde. A będę się został w to grać? Jak zwykle.
Ringing ears, blurred vision.
Czyli da to kryta.
The end approaches.
I krwawienie, kurde. To jak najszybciej. Już kurde dostał. Zdejm go. Jest!
Destroyed.
Kryt. Dobrze, na nim się skup. Reinhard, daj radę. Eee... No ogłuszyć. Kurde, niedobrze. Już w samouczku zginę. Już raz zginąłem w samouczku. Kiedyś jak grałem sam. Samemu. To nie było za fajne.
Hmm. Jak wcześniej grałem, to jakoś lepiej mi poszło. No kurde, szybciej, załatwcie go. To? To nie strzał z bliska, tylko nie strzał z bliska. Dobra. Teraz ginie.
The bigger the beast, the greater the glory.
Nie tylko strzał z bliska. Mamy skarby. Kontynuujmy i otwieramy. Proszę, otwórz się. Dlaczego pułapka? Więc wchodzimy. Skarb zebrany. Dalej. Co my mamy? Kiperk? No nie aż takie. Wolę mieć maksymalne życie. Ale przynajmniej jest negatywny. Wczytuj się, wczytuj.
Welcome home, such as it is.
Dało się i
This squalid hamlet, these corrupted lands, they are yours now, and you are bound to them.
tutaj, nie tu. I bierzemy kolejną dwójkę. Jeszcze jedną misję dzisiaj zrobimy. Bo taki samouczkowy to będzie wstęp, więc...
Women and men, soldiers and outlaws, fools and corpses.
I od, najpierw to ulepszamy. Żeby było ulepszone i więcej kogoś, więcej poszukiwaczy przyszło.
All will find their way to us now that the road is clear.
Teraz oznaczyć wszystko,
Trinkets and charms gathered from all the forgotten corners of the earth.
żeby nie przeszkadzało. Wszystko dobrze. Co my za gości mamy?
Most will end up here, covered in the poisoned earth, awaiting merciful oblivion.
No nie za dobrze.
In time, you will know the tragic extent of my failings.
Kurczę, to wszystko... O, jeszcze gorzej. Cela ma. Dobrze. To też bardzo dobrze. Nie dziwny statek, więc się nie przyda. O, to jest fatalne zyskanego leczenia. Kurczę, o dwadzieścia procent słabsze. Goście nam się fatali przytrafili. Bardzo źle, kurde.
A mecca of madness and morbidity.
To bierzemy.
Your work begins.
O, tak chyba. Ech, jakie umiejętności na których miejscach mają? To? To na każdym.
To też może być. Lepsze mogło nam się wylosować.
The cost of preparedness, measured now in gold, later in blood.
Żywność. Najlepiej całą kupować do leczenia. Ale tu się przyda gdzieś siedem pochodni. Przynajmniej jedną łopatę. Klucz. I na wszelki wypadek krwawienie jakby weszło. No to i... Nie, otrutka to się w ogóle nie przyda. Więc możemy lecieć. Jeśli ta misja pójdzie szybko, to jeszcze jedno zrobimy. Bo coś ciekawe wpadnie. Nie jak oni. To było fatalne. Idziemy. Hmm. Nasza kompania wyruszyła.
A fortune waiting to be spent.
Mój komputer tego nie znosi. Przegrzewa się dość szybko. Mocno warczy, kurde.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
A czemu ten telefon taki słaby jest? Kurczę. Zobacz, co wyjdzie z tym nagrywaniem tego. Uspokoi się, kurczę, wreszcie. Ogłuszyć. Świetnie poszło. Mam nadzieję, że to nagranie będzie dobrze wyjdzie.
Continue the onslaught. Destroy them all.
I po nim.
Begone, fiend!
I przepraszam za jakość mojego komentarza, ale wiecie, jak to jest, jak się od jakiegoś czasu zaczyna nagrywać. A nie od kilku lat. Chciałem dwa lata temu nagrywać, ale wyszło jak wyszło. Nie wychodzi zawsze za dobrze.
Even the cold stone seems bent on preventing passage.
Tak. Ta misja jest samouczkowa, więc chyba potem jeszcze jedną misję zrobimy. Zawsze ta sama misja tak samo wygląda. Dziwne, że jest taka sama, kurczę. To? Kuszenie się przydaje gdzieś to. Kurczę, nie! A, niedobrze, niedobrze. Trzeba jak szybciej załatwić. O, to za dobrze, nie. E, ogłuszenie. Kurczę, nie. Nie za dobrze. A ty masz.
Their formation is broken. Maintain the offensive.
Stres to najgorszy. Te kultystki.
Zatrucie. Nie weszło. Jedna pochodnia na wypadek. Strzał.
Another one falls.
Też powinien chciał spaść. No prawie od jednego. I znów. Oczywiście zada jeden obrażeń przynajmniej.
The match struck. A blazing star is born.
Było blisko.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
No i koniec. Z trupami żywymi. Są jeszcze bardziej martwe niż wcześniej. Tędy. Potem pójdziemy tu i potem tu. Tu jest kolejna skrzynka. Dobrze. Tu pochodnie i... I walka. Niestety. Ale ogłuszenie na wszelki wypadek są. A, ogłuszenie. E, przydałoby się jego ogłuszyć. Kusznika. E, rozbłyskowy. Który powinien potem wejść w nich. Znów ogłuszenie. Zaraz powinien... No chyba nie pójdę tak szybko. A jednak tak.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Zwycz, zazwyczaj mocniej walno. Eee, trucizna. Weź coś wlazło. Z trucizny. Strzeli w niego. Dlatego.
Press this advantage. Give them no quarter.
Eee, trzeba się leczyć? Eee, lepiej już leczyć teraz. To się obudzę i wyjdę z jedną osobą w drużynie. O, ale mocno.
Death waits for the slightest lapse in concentration.
Kurę, krytyk. No kurczę. Krytyk do leczenia.
Surgical precision.
Eee, Trzeba szybko go leczyć. A to już jest kapliczka, to też powinna go wyleczyć później. Tylko nie, to też życie leczy.
Great is the weapon that cuts on its own.
Dobrze rzeczy wpadają. Hmm. To się co za wody świecono. Wybierz jego. Tak, tak. No i dobrze. I stres też cały zbity. To trzydzieści trzy stresu bija. To do tego lepiej. Wolnie zyskaj z życiem. Nie było tu pułapki. I znów.
Ancient traps lie in wait, unsprung and thirsting for blood.
On ma pecha. Ja to ja mam pecha. Kto wie, kto wie. Hmm. Dobra, masz. Rozbój. Świetnie. Idziemy i rozwalimy. Jeśli tu dalej pójdzie, to pójdziemy dalej. Hmm. Szybko. Hmm. Trucizna. Kurczę, znowu. Ogłuszenie. Ogłusz. Tak. Hmm. Padnij się.
Back to the pit.
Świetnie. Też mam nadzieję, że z głośnością będzie wszystko dobrze, bo wcześniej było za głośno. Mam nadzieję, że teraz dobrze wyszło z nagraniem. Tak był pierwszy film na YouTubie. Musiał być za głośny. Dodawałem się dopiero później. Kurczę. A już nie chciało się od nowa nagrywać. Starsze godziny już nagrywanie to było męczące. A co, że nagrać jeszcze drugi raz godziny. Jakoś życie się toczy. A już jego nie.
Decimated.
Jego już ci zakończyłeś teraz.
Ghoulish horrors, brought low and driven into the mud.
Kluczyk, kluczyk. Krew się przyda. Ale nie teraz. Idzie po to skrzynkę, tutaj klucz powinien być. Raczej nie ma klucza. Był klucz.
Packs laden with loot are often low on supplies.
Ten złodziej go ukradł, kurde. Wierzę, jakbyś użył tego klucza, to byś dostał więcej skarbów. Ale on go nie użyje. Mógł ukraść skrzynkę. A Arina która pójdzie nadal. Zawsze musi okraść.
Nie trzeba. Dlatego nienawidzę kleptomanii. Znowu? Już przesadziłeś. Nie już mnie zwolnić. Bo mnie wkurzył. Za kradzież się płaci. Dalej. A. A nie, czy daj kotłek po tym nagraniu, jak to się skończy misję, czy nie? Zobaczę to na głosie nagrania. To. Kurczę, no powinienem się nakarmić. Kurczę, ale przynajmniej są ogłuszeni. E, o, tu ich jest, proszę. Tak jest. E, pal. E, dlatego, żeby go załatwił. O, masz. Świetnie.
Executed with impunity.
Excellent. No kurczę.
Mortality clarified in a single strike.
Zawsze jak gra, to zawsze kapłani dostaje największy łomot. Naprawdę lubię wierzących? Te trupy to ateiści. Tacy dosłownie. Ale zostali żywymi trupami. A właśnie dostanie życia ma dziewięć. Kurde.
Slowly, gently. This is how a life is taken.
A, leczenie, leczenie. A, będę mógł ruszyć? Powinienem. A, ogłusz, niech to. Leczenie zostało. Czemu mi coś sobie będzie pozmieniać, bo są beznadziejnie ułożone. Pani. To.
In Radiance may we find victory.
No dobrze poszło. Nie sądziłem.
A. Mam nadzieję, że mój komentarz nie będzie taki drętwy. Jak zwykle. Ja sam czuję, że jest drętwy. Aż mi żal sobie jest, aż mi żal samego siebie jest oglądać.
Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light?
Tak źle się z tym czuję. Jak mi źle to wychodzi z tym nagraniem. Ogólnie nagraniami. Więc kończymy. Więc skarby. Nie tak dużo, ale jest cośkolwiek. Pozytywne rzeczy. Może być wręcz walczy. Ale to już jest niedobre. Słaby wyrzut. Tak, rzuca się swo-, swoimi bombami, że, że aż lecą mu do tyłu.
The tents are pitched, banners fly, and the corpse wagons stand at the ready.
Hm, śmieszne. I jeszcze zobaczymy, co go tu mamy.
The circus has come to town.
To, żeby się wyłączyło. O, dobrze.
Fresh kegs, cards, and curtained rooms promise solace to the weary and broken alike.
Konie czuję się nadają do walki. Zależy, jakie umiejętności mają na jakich liniach.
The cobwebs have been dusted, the pews set straight.
Hmm.
The Abbey calls to the faithful.
Tutaj może być na trzecim, ten na drugim, ten na pierwszym musi być. Ktoś musi być na ostatnim. A. Jakoś wymyślę potem, jak ich poustawiać. A. To może być. A. Co by ulepszyć? A wóz nadal. To ulepszyć. I to chyba będzie koniec odcinka. Tak sądzę. Zakończyć? Dobra, więc komentujcie, subskrybujcie i widzimy się następnym. Hej!